Chcemy kolegów zachęcić do wzięcia udziału w licytacji gołębi, które były na wspólnym gołębniku w Mazowszu. Tych gołębi mamy wszystkich razem, które przyleciały około 200, tak?
Tak.
Ponad 200.
Ponad 200, już mamy 20 kilka wystawionych i te gołębie wystawiamy sukcesywnie na aukcję, gdyż cały czas dochodzi dokumentacja do nich i 20 pierwszych zostało sprzedanych tam w trakcie lotu finałowego, natomiast teraz mamy inne gołębie z dalszych pozycji, ale powiedzmy, że nie są to wcale gorsze gołębie, dużo od tamtych, tylko są to gołębie po prostu, które naprawdę przeszły bardzo ciężki program lotowy. Więcej o tych gołębiach powiedzą tutaj koledzy, no Robertowie, no jak to powiedzieć poprawnie.
No chciałbym dodać, że gołębie przeszły naprawdę trudny plan, bo były na 15, uczestniczyły na 15 lotach konkursowych. Powiem tak, były dwa gołębie z 13 konkursami, aczkolwiek jeden został zlicytowany na finale. Będzie jeszcze taki gołąb, zareklamuję, to jest kolegi Szklarza, ma 13 konkursów w tych lotach, tak to, że jest równy gołąb, równo latał, są gołębie z 12 konkursami, są z 11, także naprawdę fajne gołębie, bo powiem tak krótko, takich gołębi młodych w Polsce jeszcze nie było, żeby taki plan przeleciały i żeby przetrwały. No, straty mieliśmy duże, aczkolwiek niektóre gołębi rodzynki takie mogły się obronić, bo również jak koledzy się <clears throat> wczytają tam w te loty, to te gołębie również i czołowo przychodziły z szybkich lotów i czołowo z ciężkich lotów, które gołębie się schodziły 2 i 3 dni i dłużej.
Tym bardziej, że to, co zostało, to jest właśnie bardzo mocne.
I te gołębie są. Także zachęcamy do aukcji, prosimy jeszcze o uzupełnianie rodowodów, kart, bo na wszystkie gołębie jeszcze nie mamy skompletowanej dokumentacji, także liczymy na dużą frekwencję w licytacji. No i
Zachęcamy też właśnie, żeby hodowcy, jeżeli widzą swoje gołębie na aukcjach, a dysponują wiedzą jeszcze, co mogą na przykład ubogacić, bardziej, nie tak powiem, takiego gołębia, czy uczynić bardziej wartościowym poprzez podanie, czy tam jakiejś więcej informacji o jego rodzicach, bo wiadomo, że hodowca, który wysyłał, on wie więcej niż wy, bo tych gołębi mieliście dużo i tylko na podstawie tego, co tutaj otrzymaliście i tego, co gołąb pokazał na gołębniku, możecie coś o nim powiedzieć, ale Robert to chyba więcej może powiedzieć tutaj, Robert Fedorowicz, więcej, bo jak w ręku je trzymasz, to powiedz jeszcze, jakie to są gołębie w
no na pewno.
No cóż, ja mogę tylko potwierdzić to, co powiedział Robert, że gołębie są w tej chwili Dopierzają się, wyglądają bardzo dobrze.
budowie, jak one są teraz przygotowane.
Naprawdę zostały ciekawe, fajne gołębie, gdzie mogę tylko szczerze kolegom polecić, zapewnić, że gołębie są i fajnej budowy, i fajnie poskładane. Myślę, że powinni koledzy być zadowoleni z tych gołębi, bo przede wszystkim są również gołębie twarde, tak jak Robert powiedział, przeszły te loty z lepszym, gorszym skutkiem, ale przeszły i gołębie są naprawdę wyśmienite.
Aczkolwiek chciałem jeszcze dodać, że na taki wspólny gołębik wszyscy hodowcy dawali gołębie raczej ze swoich najlepszych gołębi, bo chcieli, żeby te gołębie przetrwały, a że trafiły
Dokładnie tak.
Znaczy oni chcieli, żeby bardziej, żeby nagrody zdobyły i dla siebie i dla...
się... Ale żeby gołąb mógł zdobyć nagrodę, musiał przetrwać, no bo tych, co nie ma, no niestety, no.
No to wiadomo, no. Nie, ale to jest normalne. I tak hodowców właśnie wszystkich zachęcamy do tego, żeby te gołębie jak najbardziej po prostu docenić, licytować, no i po prostu, żeby znalazły się w dobrych hodowlach.
Zapraszamy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dobry lot.